My lover's got humor.
W ten jakże, ukochani, piękny, sobotni i mroźny, wymarzony dzień gromadzimy się tu w Nowej Słupi, w świątyni, wokół Agnieszki i Michała, bo to oni was tu, kochani, przyprowadzili.
She's the giggle at a funeral. Knows everybody's disapproval. I should've worshipped her sooner. If the heavens ever did speak, she's the last true mouthpiece. Every Sunday's getting more bleak, a fresh poison each week. We were born sick, you heard them say it. My church offers no absolutes. She tells me worship in the bedroom. The only heaven I'll be sent to is when I'm alone with you. I was born sick, but I love it. Command me to be well. Yeah. Amen. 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 Take me to church, I worship.
Ja poznałem Agnieszkę na evencie T K M S-u. Bardzo sympatyczna dziewczyna, wydała mi się bardzo miła, ciepła, sympatyczna i taką się okazała.
Let me give you my life.
Tak, dzisiaj słuchajcie, gdziekolwiek nie byłam, u fryzjera czy u kosmetyczki, wszyscy mówili tylko i wyłącznie się uśmiechaj. W zasadzie to nic więcej nie rób, tylko się uśmiechaj.
Offer me that deathless death, the good God, let me give you my life. If I'm a pagan,
Ja myślę, że najśmieszniejszą historią Panieńskiego jest zgubiony prezent.
Kupiłyśmy Agnieszce od wszystkich dziewczyn bon na bieliznę z Victoria's Secret.
Myślałyśmy, że będzie super, fajnie, spodoba jej się.
Tak, tylko dzień po panieńskim okazało się, że Agnieszka nie dostała swojego <laughs> prezentu, ale no, dołożyłyśmy wszelkich starań i um, uruchomiłyśmy wszelkie kontakty i na szczęście prezent się znalazł.
Tak.
Co prawda nie było łatwo, bo e, trzeba było szukać e, w pobliżu kontenerów na śmieci.
Kiedyś Michał chodził i robił Godzilla.
Właśnie.
Był fanem Godzilli.
To jest prawdziwy Jedi. Można powiedzieć, że jeszcze nie Jedi, ale już nie Padawan.
I worship like a dog at the
To było tak, że my zawsze Misio, że był młodszy, no to niestety, no tutaj ja miałem przewagę fizyczną, miałem przewagę fizyczną.
No miałem przewagę, miałem przewagę.
Nie tem, natomiast teraz to proszę bardzo, jaki biceps. Tu, o, pół metra w łapie.
O, weź, bo jeszcze koszulę porwę.
Ta jeszcze.
Masters or kings when the ritual. Wow. There is no sweeter innocence than our gentle sin. In the madness and soil of that sad earthly scene, only then I am human, only then I am clean. Oh, Oh, amen, amen, amen. Take me to church, I
Życzymy Wam, żebyście byli cierpliwi, wyrozumiali wobec siebie i zawsze się szanowali.
Offer me that deathless death, the good God. Let me give you my life. Take me to church, I worship like a dog.
Ja, Michał, biorę Ciebie, Agnieszko, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność, uczciwość małżeńską
Oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Something meaty for the main course. It's a fine looking high horse. What you got in the stable? We've a lot of starving faithful. That looks tasty. That looks plenty. This is hungry work. Take me to church. I worship like a dog at the shrine of your light. I'll tell you my sins so you can sharpen your knife. Offer me my deathless death, the good God. Let me give you my life. Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your life. I'll tell you my sins so you can sharpen your knife. Offer me my deathless death, the good God. Let me give you my life.